Dzisiejszy materiał będzie szczegółową odpowiedzią na ciągle pojawiające się na moim kanale pytanie o treści, co polecasz dla początkujących graczy. Z tej okazji chciałbym Wam zaprezentować specjalny odcinek poświęcony trzem postaciom na każdej alei, którymi o wiele łatwiej opanujesz podstawowe mechaniki oraz zrozumiesz swą rolę w meczu. Zapraszam do materiału. Rozpocznijmy odcinek standardowo, idąc z góry do dołu. Zaczynając od górnej alei, znajdziemy tu kilka ciekawych, a zarazem prostych w mechanice wyborów. Pierwszym z nich jest znany na szeroką skalę Garen, który swoją wytrzymałością oraz, nie ukrywajmy tego mówić, niezbalansowanymi obrażeniami potrafi siać na tej alei spustoszenie. Głównie jest to postać, która wykorzystuje obronę jako atak, budując przedmioty oparte na m.in. regeneracji, jednakże bohater ten, porównując go do innych, nie musi się wyłącznie ograniczać do jednego konkretnego zestawu. W wielu sytuacjach Garen jest naprawdę mocnym bohaterem, towarzyszy mu prosta mechanika na ciągłym kręceniu się wokół przeciwnika, dlatego niezależnie od statystyk wszelkie walki wykonane przeciwko niemu muszą być naprawdę bardzo dobrze przemyślane, w przeciwnym razie siła Demacii nas dosięgnie. Następnym polecanym bohaterem górnej alei jest Dr. Mundo. Nasz szaleniec Zaun dostarcza drużynie duży wpływ w solo kolejce z wielu przeróżnych powodów. Między innymi przytoczony bohater ma silne etapy gry na alei, nie posiada zbytnio skomplikowanej mechaniki oraz, tak jak w przypadku Garena, wykorzystuje swą obronę jako główny atak. Dodatkowym atutem postaci jest jej niedawno zrealizowany rework, który w większym stopniu zwrócił szczególną uwagę na wykorzystanie w większym stopniu umiejętności pasywnej z umiejętnością W. Zasadniczo Mundo najlepiej grać pod późne etapy rozgrywki ze względu na jego duże ilości regeneracji oraz wysoce dużą wytrzymałość. Dodatkowo wspomniany heros wpasowuje się idealnie w ciągle zmieniającą się metę przedmiotów mitycznych, które zaspokoją jego potrzeby. Taką techniką twoje zapoznanie się z grą będzie szło jak burza. Ostatnim wyborem górnej strony jest okruch monolitu, zwany inaczej Malphite'em. Wspomniany bohater może być grany na wiele przeróżnych sposobów, połączonych z dużą ilością synchronizacji. Malphite, niezależnie od tego, jaka aktualnie jest meta w grze, w miarę możliwości jest w stanie się do niej dopasować. Jego głównym priorytetem, przez który wygrywa większość walk, jest jego wytrzymałość lub skalowanie się z mocą umiejętności. Postać ta już w środkowym etapie rozgrywki może zniszczyć totalnie przeciwnika za pomocą jednego dobrze wykonanego combo. Taktyką wygrania alei jest 10-minutowa faza defensywna, ale gdy przychodzi moment zdobycia umiejętności specjalnej, warto zmienić swój dotychczasowy styl walki na co nieco bardziej agresywny. Jego umiejętności nie są trudne do trafienia, dlatego uważam, że początkujący gracz na pewno sobie z nim poradzi. Następną rolą, której celem jest zdobywanie smoków i przewagi na mapie, jest dżungla. Pierwszym przykładem idealnego bohatera na tego typu stanowisko jest Nunu. Sam bohater, zależnie od rankingu, w jakim się znajduje, spełnia przeróżne zadania. Na niskich progach rankingu w przedziale żelazo-platyna jego głównym aspektem jest mobilność oraz ciągłe gankowanie sojuszniczych alei. Towarzyszy mu przy tym wysoka wytrzymałość oraz co kilkusekundowe leczenie. Przez te szczegóły dla przeciwnika nie będzie to łatwy orzech do zgryzienia. Na wysokim szczeblu drabinki rankingowej, poza wspomnianą ciągłą mobilnością i presją na mapie, Nunu ma za zadanie kontrolować obiektywy wzmacniające waszą drużynę. Mimo iż postać jest i była bardzo silna, to otrzymała wzmocnienie na mobilność oraz lepsze skalowanie się z mocą umiejętności. Jest to idealny bohater dla ludzi, którzy stawiają swoje pierwsze kroki na tej roli.
Kolejnym solidnym w miarę prostym dżunglerem jest Amumu, który swoją wytrzymałością oraz sporą ilością ogłuszeń jest w stanie odmienić losy meczu, naciskając praktycznie jeden przycisk. Jest to postać bardzo mocno denerwująca, zmuszająca rywali do zakupu przedmiotów ze statystyką Tenacity. Amumu atutem również jest brak ograniczeń. Nie musi on budować ciągle jednego zestawu przedmiotów, bo jedni gracze składają go pod wspomnianą wytrzymałość z runą reperkusję, a inni zaś pod pełne obrażenia mocy umiejętności ze zdobywcą lub elektryzacją. Od momentu zmiany jego bandaży i uatrakcyjnieniu ogłuszenia na umiejętności specjalnej, postać ta nie ma słabego etapu gry. Może ona dominować rozgrywkę już od pierwszych poziomów, odpowiednio inicjując walkę lub odpowiednio oczekując na środkowe lub późne etapy rozgrywki. Idealnym tego przykładem jest jego nadzwyczajny procent wygrywanych gier, który w chwili nagrywania odcinka wynosi ponad 54,5%. Ostatnim bohaterem dżungli jest nieposkromiony postrach Zaun zwany Warwickiem. Porównując go do zeszłych propozycji, mógłbym śmiało powiedzieć, że jest on najbardziej wszechstronny. Swoją różnorodnością, olbrzymimi obrażeniami oraz prostym stylem gry może dopasować się absolutnie na każdego, na kogo przychodzi mu się zmierzyć. Mimo ciągle zmieniającej się itemizacji, wprowadzaniu licznych osłabień czy nowych reworków run kluczowych, Warwick za każdym razem jest w stanie do wszystkiego się dopasować. Przytoczony wybór uwielbia długie wymiany ze względu na ciągłe leczenie się z wielu umiejętności, dlatego jego status śmiało można nazwać mianem prawdziwego wojownika. Jego uniwersalność może zadziałać cuda nie tylko na dżungli, ale również na innych alejach typu top. Wypróbuj, a być może pozytywnie cię to zaskoczy. Przechodzimy teraz do samego środka mapy, kierując jednocześnie wzrok na popularną postać zwaną Lux. Sama bohaterka jest klasą idealnego skalującego się maga. Jej głównym celem jest eliminacja przeciwników w szybkim tempie poprzez wysokie obrażenia i niewielkie czasy odnowienia. Kombo bohaterki jest banalnie łatwe do wykonania. Gdy trafimy przeciwnika klatką, musimy się naprawdę postarać, aby nie trafić pozostałych umiejętności. Jej główną zaletą jest wspomniane dobre skalowanie mocy umiejętności oraz możliwość zabezpieczenia terenu przed pułapkami poprzez ciągłe wypuszczane świetliste osobliwości. Jeśli grasz nią początkowo, nie obawiaj się, jej potencjał jest już odczuwalny od zakupu obuwia oraz pierwszego przedmiotu, a im dalej w las, tym lepiej. Łącząc ją ze wspomnianymi wcześniej postaciami, walki drużynowe nie będą dla nas żadnym problemem. Następną bohaterką jest Annie. Ta mała dziewczynka jest eksplozywnym magiem, który potrafi wykorzystać swój niesamowity obszar działania i obrażenia zadawane z przodu, aby wygrywać walki drużynowe, zaskakując przeciwników. Chociaż jest uważana za jednowymiarową, ma wszechstronność dzięki ścieżkom budowania i stylowi gry, które mogą otworzyć wrota do zdobycia wymarzonego rankingu. Mniejszy model postaci Annie pozwala jej łatwiej unikać skillshotów niż innym bohaterom, wymaga mniej ruchu i jest trudniejszym celem do trafienia. Co więcej, jej stopniowa tarcza zapewnia krótki impuls prędkości ruchu, który idealnie się synchronizuje z runą kluczową zwaną drapieżnikiem. Dominacja Herosa jest również uargumentowana poprzez wysokie obrażenia, możliwości inicjacji naprawdę dalekich obszarów oraz co najważniejsze, w trakcie fazy alei mamy możliwość resetowania swoich kosztów many po zabójstwie miniona. Jest to postać, która nie wymaga wielkiej wprawy, dlatego uważam, że każdy gracz, który chce nauczyć się ją grać, zaledwie po kilku grach odczuje nagły przypływ punktów.
Ostatnim wyborem środkowej alei jest Malzahar. Jest to bohater, który świetnie współpracuje z resztą drużyny i moim zdaniem pasują do prawie każdego zestawu, dysponując skillami, które z jednej strony ratują naszych sojuszników, a z drugiej radzą sobie z nafidowanym wrogiem. Gdy mamy problem ze zdobywaniem stworów, Malzahar na pewno zaspokoi nasze potrzeby. Poprzez niewielkie czasy odnowienia umiejętności, przytoczony bohater jest w stanie w łatwy i szybki sposób wyczyścić wszelkie fale, nawet znajdując się gdzieś indziej. Można oznajmić, że postać widnieje w kategorii najprostszych midlanerów, jednakże satysfakcja z gry, jaką ten heros nam dostarcza, zdecydowanie zadowoli początkującego gracza. Staraj się mimo posiadania niewielkiej ilości zdrowia inicjować walkę jako pierwszy, ponieważ w chwili, gdy zaskakujemy wroga, nie jest on w stanie zareagować na czas. Nadszedł najwyższy czas na przedstawienie najbardziej uniwersalnych strzelców na bocie. Pierwszym wyborem jest Miss Fortune, która potrafi na tej alei siać dosłownie spustoszenie. Poza pięknym wyglądem MFK przyciąga nas również niezbalansowanymi obrażeniami, jakimi dysponuje. Bohaterka potrafi bezproblemowo również dopasować się do ciągle zmieniającej się mety składanych przedmiotów oraz run kluczowych. Na bocie uważana jest za tyrana alei ze względu na prostą mechanikę, jakościowo dobre wymiany i wspaniałą pulę przedmiotów. Mimo iż jej zasięg ataku jest niewielki, to pozostałe kwestie zdecydowanie to nadrabiają. Postać ta nie ma jednolitego słabego etapu gry. Może ona zdominować rozgrywkę od początku, inicjując walkę na pierwszych poziomach, lub jest w stanie na spokojnie oczekiwać na walki drużynowe, gdzie rozstrzela każdego za pomocą umiejętności specjalnej. Następną bohaterką jest Caitlyn, którą zwie się inaczej szeryfem Piltover. Początkowa faza gry w wykonaniu tej bohaterki to dążenie przede wszystkim do wczesnej agresji z wykorzystaniem przewagi zasięgu. Jeśli przeciwnik podchodzi do farmy, natychmiast spróbuj ukarać go za ten ruch za pomocą autoataku. Staraj się również farmić jak najwięcej, aby rosnąć siłę, ale pamiętaj o reagowaniu na wszelkie prośby pomocy ze strony sojuszników. Podczas wszelkich walk drużynowych staraj się trzymać z tyłu, spokojnie wyprowadzając ataki w kluczowe cele. Zachowuj umiejętność specjalną, dopóki nie będzie stuprocentowej szansy na zdobycie zabójstwa. Pamiętaj, aby cały czas trzymać się z daleka od wrogów na maksymalnym zasięgu, a gdy ktokolwiek spróbuje dokonać inicjacji, skorzystaj z E lub itemu mitycznego, aby wyjść z niebezpiecznego terenu. Ostatnim bohaterem na roli strzelca jest Jinx. Biorąc pod uwagę jej słabe początki, nie powinno czuć się przytłoczonym. Wystarczy przeczekać odpowiednią fazę alei, aby później cieszyć się pięknymi one-shotami. Jej środkowa faza gry jest naprawdę obiecująca, a późny etap idealnie podkreśla dominację nad pozostałymi strzelcami. Przytoczonego bohatera można grać na wiele wspaniałych zestawów przedmiotów. Jej globalna superumiejętność może odmienić losy walki niezależnie od tego, gdzie dochodzi do potyczki. Jinx to bardzo satysfakcjonująca postać, co wyjaśnia, dlaczego od tak dawna jest tak popularna. Silne autoataki, używanie gryzaków oraz możliwości zamiany broni to świetna mechanika dominująca bota. Przetestuj i wyślij swoje recenzje w komentarzu. A teraz rola, bez której wspomniani strzelcy praktycznie nie istnieją. Nautilus to jedna z kilku postaci, której mechanika jest oparta na tak zwanym hooku. Poza tym postać sama w sobie polega na swojej wytrzymałości oraz sporej ilości ogłuszeń. Dzięki temu jest w stanie stoczyć, a nawet i wygrać walkę z dwoma przeciwnikami równocześnie. Widząc Nautilusa w przeciwnej drużynie, rywale zawsze są zmuszeni do zakupu przedmiotów ze statystyką Tenacity. Jego potencjał w grze nie jest jednogłośnie rozstrzygnięty. Postać ta nie ma słabego etapu gry i może ona zdominować rozgrywkę od początku, inicjując walkę na pierwszych poziomach na tak zwanym invadzie. Dodatkowo postaci towarzyszy prosta mechanika Naprowadzającą umiejętnością specjalną. Następną bohaterką na roli wsparcia jest Soraka. Bohaterka jest w miarę łatwym i przyjemnym herosem, który poprzez dalekie zasięgi umiejętności może obijać wroga, uleczając swoją osobowość. Soraka również dysponuje bardzo silnym uleczeniem na dwóch przeróżnych umiejętnościach, dzięki czemu jest w stanie uratować sojusznika, a nawet i całą drużynę w krytycznej sytuacji. Łącząc ją ze wspomnianymi wcześniej strzelcami, faza alei absolutnie nie powinna być dla nas żadnym problemem. Ostatnim bohaterem odcinka jest szeroko znana Morgana. Nasza upadła w grze ma jedno zasadnicze proste zadanie – trafić swoim Q w przeciwnika. Jeśli tego nie zrobi, jej inicjacja może okazać się bezskuteczna. Grając tą postacią staraj się wyczekiwać na odpowiedni moment, aby zaskakiwać wroga. Ważnym elementem, jaki możesz zrealizować w trakcie gry, jest roamowanie do sojuszniczych alei. Spowoduje to stopniową presję na mapie, przez co przeciwnik będzie zmuszony do gry defensywnej bądź zużycia swoich kluczowych czarów przywoływacza. Walki drużynowe to powód, dla którego warto wybierać przytoczoną postać. Jej obszarowa umiejętność specjalna może w wielu przypadkach odmienić losy walki. Jej mechanika bardzo mocno przypomina wcześniej omawianą Lux. Jej główną zaletą jest dobre skalowanie mocy umiejętności oraz sposób na uratowanie naszych sojuszników za pomocą mrocznej tarczy. Jest to postać, która wymaga lekkiej wprawy, ale każdy, kto chce nauczyć się ją grać, po kilku dniach odczuje większą pewność siebie i różnicę w grze. Tym skromnym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Jeśli praca, jaką wkładam w odcinki, Wam się podoba, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi filmami. Zapraszam Cię również do zaobserwowania moich pozostałych social mediów, na których regularnie jestem aktywny. Do zobaczenia następnym razem. Strzała!